Uroczystość zakończenia roku szkolnego w Szkole Podstawowej nr 2 miała podniosły i pełen wzruszeń charakter. Swoją wieloletnią pedagogiczną przygodę zakończyła bowiem Jadwiga Lisiecka, dyrektor szkoły. Imponujące wiązanki kwiatów, odświętnie ubrani uczniowie, pięknie przystrojona sala gimnastyczna i nastrój niezwykłego wydarzenia. A do tego wzruszające momenty takie jak choćby projekcja filmu pokazującego historię pracy dyrektor Lisieckiej, czy też popis gry na skrzypcach oraz wokalnych talentów nauczycieli. Tego wszystkiego mogli doświadczyć uczestnicy tej niezwykłej uroczystości, która w pamięci uczestników z całą pewnością zapadnie na długo, bo rzeczywiście było to wydarzenie unikatowe o olbrzymim ładunku emocjonalnym, nie do uniknięcia, gdy kończy się coś wartościowego, a bez wątpienia dziesiątki lat spędzone przez Jadwigę Lisiecką w Szkole Podstawowej nr 2 były czasem niezwykłym dla wielu osób. Podniosły charakter uroczystości był wielką i miłą niespodzianką dla dyrektor Lisieckiej.
To było wielką niespodzianką, dlatego że jak już potem dowiedziałam się, to moi nauczyciele zostawali popołudniami, nawet późnymi wieczorami, kiedy nie spodziewali się, że mnie już nie będzie tu i przygotowywali właśnie całą tą imprezę. A wiedzą, że ja na wszystkim rękę trzymam, więc tak łatwo się nie dam wyprowadzić w las, że tak powiem. To dlatego stąd tak to te późne spotkania, bo miało być wszystko niespodzianką i właściwie to chyba było.
Dyrektor Lisiecka w szkolnych murach SP2 spędziła 40 lat. W tym czasie miała możliwość przyjrzeć się z bliska pracy nauczycieli w różnych epokach. Przyglądała się, a także aktywnie uczestniczyła w zmianach systemowych polskiej oświaty. Jest więc doskonałą osobą do tego, by podzielić się swoimi refleksjami dotyczącymi pracy nauczycieli oraz tego, jak zmieniała się ta praca oraz uczniowie.
Ja będę wspominać atmosferę, jaka tu zawsze panowała. Gdy przyszłam do pracy po studiach, mnie tak przyjęli serdecznie nauczyciele. Byłam właściwie wtedy jedyną osobą z wyższym wykształceniem, ale to nie robiło żadnej bariery między mną a nimi, wręcz przeciwnie, dostawałam wielkiego wsparcia od nich, życzliwości, ciepła i to po prostu mnie tak ujęło i ja potem przekazywałam to moim nowym nauczycielom, którzy przychodzili do pracy, bo wiem, jak to jest ważne na początku pracy zawodowej i myślę, że właśnie ta atmosfera życzliwości, taka rodzinna, jaka panowała w naszej szkole, to będę wspominać.
W trakcie uroczystości zaproszeni goście składali emocjonalne życzenia pod adresem dyrektor Lisieckiej. Wśród życzących był oczywiście absolwent tej szkoły, dziś burmistrz Polkowic, Wiesław Wabik.
Zdrowia. To jest najważniejsze. Dziękujemy, ja też osobiście, za te nasze wspaniałe relacje. No i mamy nadzieję, że dwójka, mimo że bez pani, dalej będzie kwitła i pięknie się nam rozwijała. Mam taką gorącą nadzieję i tego wszystkim życzę. A pani dyrektor, z całego serca, wspólnie z panią wiceburmistrz Renatą Dębek dziękujemy w imieniu również wszystkich naszych współpracowników, osobami nie tylko z urzędu, ale z otoczenia, z którymi pani współpracowała, realizując swoją funkcję, jak i również chyba w imieniu wszystkich dzieci i rodziców, którzy tutaj zostawili cząstkę siebie. Dziękujemy bardzo.
Życzenia składali także inni. Wszyscy podkreślali, że dyrektor Lisiecka była osobą niezwykłą, doskonałym nauczycielem i wyrozumiałym przełożonym. Po wysłuchaniu takiej ilości komplementów dyrektor Lisiecka była niezwykle wzruszona i uradowana. Przed naszą kamerą przyznała, że trudno jej rozstawać się ze szkołą, ale uznała, że nadszedł czas, by dać się wykazać innym.
Trudno się pani rozstać ze szkołą?
No oczywiście, no bardzo mi jest trudno, no ale sobie uważam, że wszystko ma swój początek i ma swój koniec. No i właśnie nadszedł ten czas, że dojrzałam do tej myśli, że pora odejść, dopuścić młodych do pracy. A mogę coś powiedzieć? Chciałam skorzystać z obecności i pozdrowić moich wszystkich emerytowanych nauczycieli i pracowników, którzy tworzyli historię tej szkoły, wszystkich uczniów, rodziców. Było mi naprawdę miło tu pracować.
Przy tej wyjątkowej okazji nasza redakcja dokłada się do wszystkich podziękowań oraz życzeń skierowanych pod adresem dyrektor Lisieckiej.